Powiem Wam o oznakach niedoboru magnezu. 60% magnezu znajduje się w kościach, 20% znajduje się w mięśniach, 19% znajduje się w tkankach miękkich, a tylko 1% we krwi. Niedobór magnezu jest najczęściej pomijanym niedoborem, ponieważ nie można go wykryć za pomocą badania krwi. Głównymi przyczynami niedoboru magnezu to spożywanie rafinowanych węglowodanów, alkoholu, stłuszczenie wątroby, zaburzenia wchłaniania spowodowane zapaleniem jelit, przyjmowanie diuretyków, takich jak kawa, herbata czy napoje energetyczne. Jeśli masz niski poziom witaminy D, możesz mieć także niski poziom magnezu. Cukrzyca, wysokie ciśnienie krwi, zapalenie stawów, osteoporoza, choroby układu krążenia są związane z niskim poziomem magnezu. Najlepszym źródłem magnezu są warzywa liściaste, orzechy, nasiona i gorzka czekolada. Ale niektóre z tych produktów zawierają szczawiany i dużo lektyn. Szczawiany i lektyny blokują wchłanianie magnezu. Natomiast mięso, ser i skorupiaki zawierają dużo magnezu i nie zawierają szczawianów. Podam Ci objawy niedoboru magnezu. Są nimi lęk, bezsenność, depresja, migreny, zespół ciężkich nóg, skurcze mięśni, zmęczenie, wysoki poziom homocysteiny, wysokie ciśnienie krwi, zwapnienie tętnic, arytmie, kamienie nerkowe, zespół policystycznych jajników, wyższy poziom wapnia we krwi, astma, pobudliwość nerwowo-mięśniowa, a tężyczka jest najwcześniejszym objawem niedoboru magnezu. Jest to drżenie mięśni. Często dotyka ona lewego oka. Magnez jest niezbędny do funkcjonowania nerwów. Gdy masz jego niedobór, nerwy stają się bardziej pobudzone i doświadczasz szybszych impulsów nerwowych.